W dzisiejszym programie Zrób to sam chciałbym zademonstrować, jak wykonać pojemniki do segregacji śmieci. Potrzebne nam będą trzy duże butelki plastikowe. Butelki trzeba obciąć w tym miejscu. Ja już wcześniej przygotowałem trzy takie butelki. Następnie musimy przygotować trzy etykiety informacyjne. Papier, szkło i plastik. Przyklejamy je do butelek. Otrzymujemy niezbędne w każdym domu pojemniki do segregowania śmieci. Dziękuję Państwu, do widzenia.
I guess you're right. And there's nothing I would say to you this time. You told me just what I had to live for. And there's no flight in.
W programie Zrób to sam chciałbym zademonstrować, jak wykonać czy...
Wyłączacie spokojnie.
W dzisiejszym programie Zrób to sam chciałbym zademonstrować, jak wykonać... Jeszcze raz.